Siemanko, tutaj Trevor i to jest pierwszy odcinek z Overwatcha na moim kanale, ym, czyli serii, w której łapiemy cheaterów. I widzimy, że zaczynamy rozgrzewką. Na razie jest jeden bot pacetaków. Za chwilę powinno się zacząć. O, StatTrak jakiś. I zobaczymy, co The Suspect zrobi. Ym, nie wiem ogólnie, jak to przebi- przewijać, więc jeżeli wiecie, jak tam nazywa się ta komenda na, na ten taki kwadracik z tym przewijaniem, to możecie podawać w komentarzach. A. Za chwilę zacznie się meczyk. Aha. No spoko. No spoko, spoczko. No. No. No czysty, no. Aha. No dobra. W miarę spoko. <laughs> What the fuck? Co ten cweluś robi? O mój Boże. To może być ciekawe. Dobra, już zaczynamy ten meczyk. Ten Overwatchik. Okej, pistoletówka. To trzeba jeszcze włączyć. Dobra, X-ray ja mam włączony. I zobaczymy, jak suspect przykryje bombsite A. Czeka. Okej. No. Na razie nic nie pokazał. Zbytniego. Trzy na A, spoko taktyka. Dobra, już się poprawili. No oki, oki.
Na razie nic takiego, no, co mogłoby mnie nakłonić do zgłoszenia, do zbanowania go, nie ma. No. Wallhacka to nie ma. Może jakoś tam aimbocikiem tylko pachnie. No i druga runda dla Terror. Ten kupił M K. Brawo dla niego. Okej. No dobra, dobra. osiemdziesiąt headshot percentage.
Deploying flashbang.
No dobra, dobra. Już wie, że jest w mainie. Bo, mm, Iceberg poszedł po palkę. No i headzik. No, no, no. Hopie. Ty to możesz coś mieć.
Throwing flashbang.
Znowu podsadzają się. Klasycznie.
Incendiary. Grenade out.
To nie jest taki perfidny aimbot, ale... Ale tam troszkę tego jest. Troszkę, tak. A jakoś on tak dziwnie w ogóle strzela.
Flashbang.
No. No. Trochę aimbotem pachnie. Na serio. Ja się teraz zastanawiam, czy za aimbota go zgłosić.
No on już ma jedenaście fragów. No. Ewidentnie kieruje swoją drużynę.
Laying down smoke.
No i main. P A.
Throwing flashbang.
Oj, suspekt ginie. Terroryści mm, ugrali to.
Lock and load.
No i awczy. Jednak nie. <laughs> Wszyscy grają eko, a on sobie awkę kupuje. Brawo. No, hedzik.
Throwing flashbang. Flashbang.
Zauważył go? No i nie, nie celny strzał. I ginie. Dwóch na dwóch. Oj, co taki ugrali. No, suspekt dwanaście fragów. sześć rund. A to jest dwa razy więcej fragów niż rund. Matematyka.
Deploying flashbang. Throwing flashbang.
Trafił? Tak, trafił. O luju. Szybka reakcja.
Deploying flashbang. Grenade out. Flashbang.
No. Spoczko. Spoko. Spoko. Dobra. Four kills. Forka. Ładnie mu wyszło. Nie powiem, nie powiem. No szesnaście fragów. A druga osoba ma dopiero pięć. No to troszkę ich tam kieruje ten suspekt. No i piramida leży. Niezłe parkury miały być.
Throwing flashbang. Laying down smoke.
Zobaczmy, czy on widzi tamtych dwóch. Trafił chyba tak.
Grenade out.
Brawo. <laughs>
Fire in the hole.
Ten Nate nie wyszedł. O, trafił go. No coś tak czułem właśnie, że on go trafił. I został ostatni Robin. Robin sobie chyba nie poradzi samemu. No. E, więc... Aim assistant no troszkę. Tu nie, tu nie. Tu nie. Dobra. Możecie pisać w komentarzach, jak wy byście to ocenili. Jak wy byście go, czy za coś byście mu dali. I e, to by było na tyle. Na razie, cześć i piona!